Dzień dobry moi drodzy, witajcie na kanale Na Biwaku. Ja nazywam się Bartłomiej Ryś, a to jest pierwszy odcinek zupełnie nowej serii nazwanej przez nas roboczo Przeglądem Rynku. O co chodzi? Co mniej więcej 2-3 miesiące będziemy na tym kanale publikować dla Was informacje właśnie związane z przeglądem rynku karawaningowego, zarówno nowych kamperów, jak i nowych przyczep kempingowych. Będziemy bazować na ogłoszeniach opublikowanych w dwóch największych tego typu portalach, czyli autoplac.pl i otomoto.pl i będziemy spoglądać, jak się ma rynek karawaningowy, co można kupić, jaki sprzęt, posiadając określony budżet, no i po prostu będziemy też na bieżąco prowadzili analizę tego, jak te ceny na przestrzeni każdego roku, każdego kwartału będą się po prostu zmieniać. A ja mam nadzieję, że taki materiał będzie dla Was taką niezłą, całkiem niezłą ściągawką właśnie w tym momencie, właśnie teraz, z początkiem wiosny, kiedy wiem, że intensywnie poszukujecie nowych pojazdów kempingowych do zakupu, więc mam nadzieję, że taki przegląd rynku będzie dla Was jasną i klarowną informacją, czy to jest dobry moment, by kupować teraz, czy może jednak warto się wstrzymać i warto chwilę zaczekać. Nie przedłużając, zapraszam do subskrypcji naszego kanału, a dzisiaj zaczynamy z odcinkiem wyjątkowym, bo zrobimy sobie przegląd przyczep kempingowych do budżetu 100 tysięcy złotych nowych brutto. Zaznaczam to bardzo wyraźnie i będziemy rozmawiali tylko i wyłącznie o nowych przyczepach kempingowych albo o nowych kamperach. Rynek używanych jest tak duży, tak pojemny, że on zasługuje po prostu na zupełnie inną serię, ale to w przyszłości. 3, 2, 1. Zaczynamy. No właśnie, czy da się kupić nową przyczepę kempingową, mając budżet na poziomie 100 tysięcy nowych złotych brutto? Okazuje się, że wystarczy 1/3 tej kwoty, by sobie pozwolić właśnie na zakup nowej przyczepy kempingowej, no ale będziemy musieli pójść na pewnego rodzaju ustępstwa. Okazuje się, że wystarczy mieć niespełna 32 tysiące złotych brutto, by zakupić nową przyczepę kempingową marki Tomplan. Za tę cenę otrzymujemy lekką przyczepkę z dopuszczalną masą całkowitą na poziomie zaledwie 750 kg, ale na osi markowej mamy tutaj do wyboru albo Alko, albo Knota. Jak czytamy w opisie ogłoszenia, takie rzeczy jak instalacja elektryczna, lodówka o pojemności 20 litrów, instalacja gazowa z kuchenką czy instalacja wodna, to wszystko już, tutaj dokładnie cytat, opcje dodatkowo płatne. W cenie otrzymujemy więc tej podstawowej, no właśnie, podstawową wersję przyczepy kempingowej, zawierającą praktycznie łóżko i samą skorupę z osią i całym osprzętem tym zewnętrznym, no ale z drugiej strony otrzymujemy nową przyczepę kempingową za 32 tysiące złotych brutto. Kategorie wyżej to oczywiście polskie niewiadówki i one rozpoczynają zestawienie nowych przyczep kempingowych zarówno w serwisie autoplac.pl, jak i otomoto.pl. No i cena, przykładowy model N126E od ręki z dopuszczalną masą całkowitą 750 kg, prezentowana jako okazja, to wydatek 41 900 zł brutto. To model niesprzedany jeszcze z rocznika 2024 i nie ma się co dziwić, że dealer udziela na nią całkiem dużego rabatu. Tutaj w cenie otrzymujemy już kuchenkę gazową, zlew, meble, materace, a nawet lodówkę Dometica o pojemności 57 litrów i nawet, słuchajcie, dostaniemy w tej cenie felgi aluminiowe. Na wyposażeniu dodatkowym z kolei znalazł się komplet roletto żaluzji okiennych. Model, taka ciekawostka, z rocznika 2025 to wydatek 42 500 zł brutto, czyli tak naprawdę niewiele więcej od tego wyprzedawanego rocznika. Wyposażenie podobne, jak nie identyczne, a w opisie czytamy, że czas potrzebny na realizację takiego zamówienia od momentu jego złożenia to około 12 tygodni. Z niewiadówkami i różnymi modelami od polskiego producenta zostajemy tak naprawdę do pułapu aż 70 tysięcy złotych. Za taką kwotę możemy zakupić nową Hobby Beachy model 420. DMC 200 kg więcej, czyli 953 miejsca do spania, osprzęt Knota, zbiorniki na wodę, lodówka 38 litrów, do tego instalacja 230 i 12V już na pokładzie. To wszystko jak najbardziej jest w cenie podstawowej, ale uwaga, jest to przeceniony model, uwaga, z rocznika 2022. Na liście opcji toaleta przenośna Thetforda i żagiel przeciwsłoneczny. Kolejny krok cenowy i wchodzimy już na pułap 73 tysięcy złotych brutto. Za tę kwotę otrzymujemy Adrię Avive 360 DK, pochodzącą również z wyprzedaży rocznika 2024. I dopiero w tym miejscu na liście wyposażenia pojawiają się takie pozycje jak ogrzewanie wnętrza, boiler na ciepłą wodę czy lodówkę Dometic o pojemności aż 110 litrów. Bardzo krótka przyczepa, niespełna 5,5 metra długości, ale w środku znajdziemy, uwaga, miejsce nawet dla łącznie 5 osób. Wow! Wszystko dzięki łóżkom piętrowym z tyłu i na taką Adrię Avivę musimy wydać 73 800 zł brutto. Pułap 80 tysięcy złotych otwiera Weinsberg Caravan. Za dokładnie 82 tysiące złotych otrzymujemy przyczepę kempingową, która w opisie, tu ciekawostka, ma wyłącznie hasło wyprzedaż. Wiemy też, że pochodzi z rocznika 2024, ale niestety więcej informacji na jej temat nie ma. Wystarczy jednak dołożyć tylko tysiaczka do poprzednika, by kupić już markę Dethleffs, a dokładnie model Sea-Joy 460 LE, to również model z wyprzedaży rocznika 2024, DMC 1200 kg, 3 miejsca do spania. Pakiet, tutaj cytat turystyczny oraz kolejny cytat prysznicowy, zawarty jest już w cenie, podobnie jak ogrzewanie truma gazowe i lodówka o pojemności 87 litrów, wraz z trzypalnikową kuchenką gazową. Takiego Detlesa będziemy mogli kupić za 83 tysiące złotych brutto. Z kolei za niespełna 85 tysięcy możemy kupić przyczepę nową i, co ważne, już z bieżącego rocznika 2025. Fendt Next 380 to m.in. DMC na poziomie 1000 kg, 3 komfortowe miejsca do spania, kuchenka, lodówka, toaleta i dodatkowe pakiety zawierające m.in. moskitierę czy system podgrzewania wody. Czy jest ogrzewanie? Nie wiadomo, nie zostało to ujęte w opisie ogłoszenia, a gdybyście chcieli się więcej dowiedzieć na temat marki Next od Fendta, to polecam cofnąć się do poprzednich wydań Biwak Newsów, bo tę premierę zupełnie nowej marki, zupełnie nowych modeli dość szczegółowo omawiałem właśnie w serii Biwak News. W podobnych kwotach znajdziemy, moi drodzy, takie jeszcze marki jak Weinsberg, czy tu właśnie nigdy nie wiem, jak cię to wymawia. Steckermann, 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 nie mam pojęcia, ale w każdym razie obie te marki znajdziecie w podobnych pieniądzach. Dopiero tak naprawdę od pułapu 89 tysięcy dorwiemy LMC. Model Casino 460E to kolejna wyprzedaż, ale nie z roku 2024, tylko z 2023. 1200 kg dopuszczalnej masy całkowitej, 554 cm długości, ogrzewanie gazowe Truma, dodatkowy pakiet prysznicowy, elektryczny podgrzewacz wody, zbiornik na wodę o pojemności 44 litrów. To wszystko już jest zawarte w cenie wyjściowej 89 tysięcy złotych brutto. 91 tysięcy z kolei musimy przyszykować na przyczepę Bürstner Premio Life 425 TS Bravia. Wiem, długa nazwa, ale być może warta swojej ceny. To też wyprzedaż rocznika 2023, ogrzewanie gazowe Truma uzupełnione o dodatkową, o proszę, nagrzewnicę elektryczną Truma Ultra Heat, do tego aż 142-litrowa lodówka i łącznie 3 miejsca do spania. DMC tej przyczepy to 1100 kg dopuszczalnej masy całkowitej, a w cenie tej podstawowej otrzymujemy również pakiet prysznicowy i pakiet wyposażenia nazwane po prostu Premio Life 1 i Premio Life 2. Taki Bürstner to 91 tysięcy złotych brutto. Zwróćcie uwagę, że pomiędzy kwotą 91 a 98 tysięcy złotych figuruje na otomoto.pl mnóstwo różnych ogłoszeń związanych z przyczepami kempingowymi, nowymi, co ważne i co trzeba podkreślić, ale wszystkie to wyprzedaże starych roczników. 2024, 2023, a nawet niektóre modele z roku 2022 w dalszym ciągu są dostępne na placach dealerów i chyba po prostu warto o tym pamiętać. Pierwszą z kolei nową już z roku produkcji 2025 przyczepą kempingową jest Hobby 390 SF On Tour w cenie dokładnie 98 277 zł brutto. 1200 kg dopuszczalnej masy całkowitej, zbiornik wody 47 litrów, fabryczny pakiet zasilania autonomicznego z ładowarką i akumulatorem o pojemności 100 Ah, do tego dywaniki, do tego lodówka 110-litrowa, co ważne kompresorowa. Całe te wyposażenie otrzymujemy już w tej cenie podstawowej, a gdybyście byli zainteresowani, jak wygląda taka przyczepa, no to na naszym kanale jest dostępna relacja z naszego ubiegłorocznego wyjazdu, troszkę urlopowego, troszkę pracowego, gdzie pokazywaliśmy Wam właśnie taką Hobby on Tour. No i tam są zawarte wszystkie informacje na jej temat. Za kwotę 98-99 tysięcy złotych na Autoplacu znajdziemy dokładnie 6 ogłoszeń z różnorakimi przyczepami kempingowymi, a na portalu otomoto.pl dokładnie 9 takich anonsów. Wszędzie dostępne modele są bardzo do siebie podobne. Na Otomoto to m.in. Dethleffs Sea-Go z rocznika 24 za kwotę 99 tysięcy lub Weinsberg Caravan 390 też za 99 tysięcy i też z 2024 roku produkcji. Podobnie jak LMC 3 albo 4-osobowe lub 4 5-osobowe za kwotę prawie 100 tysięcy złotych. Obie pochodzą z 2023 roku produkcji. Na Autoplacu z kolei Dethleffs Sea Joy za 98 tysięcy i dwa Weinsbergi Caravan za 99 tysięcy. Wyposażenie, wygląd, dane techniczne wszystkich modeli, które wymieniłem, są do siebie bardzo, bardzo podobne, więc pozwólcie, że po prostu nie będę ich szczegółowo omawiał, bo te modele pod różnym względem są do siebie bardzo zbliżone. Podsumowując w takim razie, czy za kwotę 100 tysięcy złotych brutto nowych polskich złotych da się kupić nową przyczepę kempingową? Odpowiedź jest jasna. Tak, oczywiście, z pewnością się da, ale w głównej mierze są to wyprzedaże roczników pochodzących nie tylko z 24, ale jak sami mogliście zobaczyć, nawet z 23 czy nawet 22 roku produkcji. W dalszym ciągu te pojazdy zalegają na placach dealerów i umówmy się, że to jest taka drobna rada ode mnie. Da się z pewnością od tych kwot jeszcze coś urwać, bo dealer jest bardzo chętny, by takiej przyczepy po prostu ze swojego placu się wyzbyć. Przyczepy do 100 tysięcy złotych to głównie przyczepy małe, dwuosobowe, nierzadko dla małych rodzin, na przykład 2 plus 1. Nieliczne tylko modele są przeznaczone dla dużych rodzin, 3, 4, 5 osobowych. W głównej mierze są to też przyczepy lekkie, sami słyszeliście, DMC 1000, 1100, 1200 kg Dopuszczalnej masy całkowitej, a to oznacza, że taką przyczepkę możecie podpiąć do tak naprawdę dowolnego samochodu, dowolnego holownika, nie tylko z tym napędem klasycznym, spalinowym, ale również do auta hybrydowego czy do elektrycznego. Każda z tych przyczep jak najbardziej do różnorakich samochodów po prostu się nada. Dajcie znać, co byście kupili, mając budżet 100 tysięcy złotych, czy zdecydowalibyście się na zakup no właśnie nowej przyczepy kempingowej, nierzadko gołej, nierzadko pochodzącej z wyprzedaży, czy jednak zaryzykowalibyście i przeznaczyli ten budżet na zakup wypasionej używki. Dajcie znać w komentarzach, sekcja ta jak zawsze należy do Was, a ja dzisiaj bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, no i cóż, do zobaczenia wkrótce.